No, bo szefowa już wyszła, wiecie? Akurat tu była ze śmieciami, to pogadałem. Może zapytam kolegi, no nie znam, nie znam, ale co? Albo ja swoje wnioski będę wyciągał, prawda? Budziki się grzeją. Ekotrans. Ale sama też mówiła właśnie, że następna, bo jestem niedaleko. Niedaleko to już wiedzą gdzie. Gdzieś ja już przez 3 miesiące tu byłem parę razy. Wiecie. Pyta się, gdzie towar. No tu leży. Papierów to.